Ech, w sumie mogłam jej nie lać tym biczem i nie używać mojej tajnej mocy. Co Bóg złączy, tego szatan nie rozłączy, tyro na wesele.
Puede besar a la novia.
Hej, co ty robisz? Muszę dednąć tą motherfuckerkę, ale tak nie można, kodeks apaczów tego zabrania, bo zadzwonię do ELAJPIDI. Muszę ją schuncić. Nie, nie rób tego. Słyszysz? Madafaka. Viva la Szmalec. Viva, viat, juhu, Szmalec forever, Szmalec, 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 Szma. Coś pani doskwiera? Czyżby pani była smutna? No tak polują na mnie na mieście. Oj, bo jeszcze na ELAJPIDI dopadnie. Zoba po tam już jado, szybko. Szybko, bo nas schunco, już szybko, szybko. Słuchaj tam, oni do mnie szczelali? Ja tam o tym nic nie wiem, akurat. Ale on miał snajperę i sprzedałby mi headshota. Bożeż ty mój, ale cham z niego. Ja bym jednak powiedziała, że to bastardowski motherfucker. O nie, gonią nas kolesie z ELAJPIDI, muszę dogazować, i to ostro. Już mnie to nitro dawaj. Słuchaj, ja tro wykoczę, okej? No, słuchaj, my tu tworzymy zgraną rodzinę, wiadomo, wszystko przez Szmalec, ale mam nadzieję, że dobrze będzie, a wy jak myślicie, hie co? Jak mnie upolują, to zrobią sobie trofeum, a ja tak nie chcę madafaka, dlaczegoż ja tak muszę, przecież ja tylko nie lubię szmalcu.
Les pasara alguna de las tres.
Chyba dead. Zadzwonimy po łódzkie pogotowie i będzie cool. Ale to by musieli lecieć aż z Polandu. Celu święca środki mój wspólniku, łódzkie pogotowie jest cool i przylecą nawet z Polandu. Ty myślisz, że to trudno? Teraz rozumiem, panie komendancje, jak coś to wiem, o co biega, dobrze. Madafaka, ale bagno.
Blue, it's up to you. The seed is sown. What I want, I stash. What I don't, I smash. And you're on my list.